Dostaliśmy odpowiedzi negatywne od trzech stron, czyli od prezydenta Torunia, starosty toruńskiego i marszałka Sołeckiego, i zapytaliśmy, przedstawiając bardzo szeroką argumentację ujętą we wniosku również w tym roku, w momencie składania już formalnego tego wniosku, i dostaliśmy podobne trzy negatywne odpowiedzi, w których w żadnym z tych sześciu pism nie znalazły się żadne konkretne, merytoryczne argumenty, poza ogólnikami, które mówią o tym, że razem jest fajniej, że może jest lepiej, że jest w strategii województwa jeszcze coś takiego jak stołeczny obszar rozwoju, który oprócz tego, że jest na papierze, to nic z niego nie wynika, bo przypomnę, że w strategiach, chociażby poprzedniej strategii województwa był taki zapis, jeden z priorytetów jak silna metropolia, ale kiedy sięgniemy do wykonania tej strategii, to tak naprawdę nic w tym obszarze się nie zadziało. Ja bardzo mocno to podkreślam, że to nie jest też tylko widzimisię prezydenta Bruskiego czy prezydenta Torunia, tylko po prostu są takie uwarunkowania, że to są dwa duże miasta. No Bydgoszcz jest blisko dwukrotnie większa, ale jednak Toruń nie jest małym miastem, jest miastem stołecznym i są na tyle daleko od siebie y, oddalone, a jednocześnie y, sytuacja nie tylko społeczna, ale przede wszystkim też geograficzna powoduje, że przez blisko siedemset lat tradycji tych miast te miasta nie zurbanizowały się i nie nastąpiło y, takie połączenie y, granic.